Niech żyje serce Jezusa. Ja może nie z motywów militarnych, ale ludzkich też tak uczynię, żeby się zmieścić w czasie. Takie jest moje pragnienie. Dopomożemy. Ponieważ, ponieważ <laughs> serce Jezusa, które nas zachęca, byśmy go naśladowali, abyśmy za nim podążali, raczej chce nieść nasze brzemię. <laughs> I pragnie być na, dla nas pewną ostoją, okłodą, a nie udręczeniem. Serce Jezusa nie może nas udręczyć, umęczyć, także refleksja nad nim. Temat, który mam podjąć, najświętsze serce Jezusa, budzące nadzieję kościelną i cywilizacyjną. Ten temat zawiera dwa zasadnicze aspekty podkreślające owoce. A raczej zbawcze rezultaty kultu Jezusowego Serca w wymiarze wspólnoty Kościoła. Wykład poprzednika, księdza Cezarego, wspaniale nas do tego już podprowadził oraz w całokształcie ludzkiej cywilizacji, o czym dzisiaj już także momentami była mowa. Serce Jezusa nadzieją dla Kościoła. Na samym początku warto przypomnieć sobie tak podstawową katechizmową prawdę o kościele. Kościół to wspólnota wiernych w Jezusie, jego ciało, mistyczne ciało. To on, Jezus tworzy i buduje swój kościół. Ewangelia jest pełna słów, wskazań, metafor, przypowieści, które wyraźnie wskazują na fakt, że ustanowiony przez Jezusa Chrystusa kościół to nowy lud Boży, nowe Jeruzalem. To owczarnia, to wspólnota uczniów, to ci, którzy słuchają Bożych przykazań i wypełniają je. To wspólnota, która żyje błogosławieństwami i największym przykazaniem, przykazaniem miłości. Szczególne znaczenie ma dla nas wymowa owego centrum dzieła odkupienia dokonanego przez Chrystusa, którym jest fakt przebitego Bogu. Ta zasadnicza kwestia dla podstaw i rozwoju kultu Jezusowego Serca była już dzisiaj wieloaspektowo prezentowana. Tym niemniej po raz kolejny należy z mocą podkreślić, że wspólnota Kościoła Chrystusowego zrodziła się w jego otwartym na krzyżu sercu, sercu Zbawiciela. Z tego boskiego źródła serca pochodzi życie i łaska oraz samo życie Kościoła. Wizja Ezechiela stanowi zasadnicze tło dla zrozumienia tej nowotestamentalnej prawdy, prawdy odkupienia, gdzie dociera łaska pochodząca z tego serca, niczym z boku świątyni, tam pojawia się zawsze życie. Tam wszystko jest odnawiane, ożywiane, uświęcane. Tym bardziej dzięki nieustannej działającej łasce odkupienia, serce Boże jest wciąż pełne miłosiernego zdroju życia. Im bardziej wspólnota Jezusa kroczy ku nowym horyzontom czasu, tym mocniej rozlewa się zbawcza łaska, przynosząca zdrój życia i nadziei. Serce Jezusa odnawia Kościół, jego instytucje, wspólnoty, rodziny, indywidualnych wiernych. Potrzeba zatem sprzyjania rozwojowi wspólnot, które żyją duchowością i kultem Jezusowego serca. Tę odnowę i stały wzrost Jezus zapowiada w jednej z obietnic przekazanych świętej Małgorzacie Marii Allaco. Kościół ma wieczne, niewyczerpane źródło życia, a zatem i nadziei na przyszłość. Jezus nie pozostawi swej oblubienicy, której nieustannie udziela swego własnego życia. Te momenty już poprzednio mogliśmy tutaj odczytać, usłyszeć. Serce Jezusa oblubieńca Kościoła to życie Kościoła, niewyczerpane źródło odnowy, wzrostu i świętości. I nadzieja na to, że Kościół będzie stale się oczyszczał, uświęcał, doskonalił. Kościół ma po prostu przyszłość. Tym samym będzie podejmował dzieło ewangelizacji zgodnie z przypowieścią o ewangelicznym zaczynie. Tym samym będzie on znakiem nadziei dla świata. Kościół Chrystusowy w każdej epoce, a także i w naszych czasach, w czasach współczesnych, ukazując nam nowe i dynamiczne horyzonty dialogu ze światem, ma w nim pełnić rolę Chrystusa, który kroczy po ludzkich drogach, niosąc człowiekowi dar odkupienia. I tutaj wkraczamy już w drugą. Szerzej przeze mnie przedstawioną część zapowiedzianego tematu. Serce Jezusa nadzieją dla świata, ludzkości i cywilizacji. Nie jest dla nas żadną tajemnicą, taką, którą należy dopiero wyjaśniać, odkrywać, że obecna sytuacja świata budzi wiele, wiele niepokojów. Mamy do czynienia z kryzysem na wielu polach. Życia ludzkiego, kultury, cywilizacji. Szczególnie rysuje się ogromne rozwianie wartości, zagubienie człowieka w jego podstawowych aspektach bycia człowiekiem zagubienie kulturowe, duchowe, moralne, itd. Wszystko to w dużej mierze jest konsekwencją antropocentryzmu, który postawił na to, co ludzkie. A człowieka uczynił jedynym kreatorem całego świata poznania i wartości. Prowadzi to do relatywizmu. Skutkiem jest stechnicyzowana, konsumpcyjna, spłycona, postmodernistyczna i zlajcyzowana rzeczywistość. Pominę pewne elementy mojej konferencji, do których, kto będzie chciał, powróci. Już później, kiedy będą te teksty wydane. Zasadniczym wobec tego wyzwaniem, wobec tej cywilizacji, którą przeżywamy, tak wielkiego kryzysu człowieka współczesnego, jest postawienie tamy dalszemu konstytuowaniu się takiej kultury, cywilizacji i wszelkich obszarów myśli, które gubią człowieka, które go niszczą, odrywają od transcendentnych korzeni. I kierują w stronę absurdu, ślepej samowoli. Kult Jezusowego Serca, kult Bożej Miłości, przychodzi tutaj doskonale z pomocą, przychodzi z nowym światłem i zasadniczymi inspiracjami. Człowiek, ludzkość i tworzona przez niego kultura nie pozostał sam. centrum świata jest wciąż Chrystus, którego Ojciec posłał. Bo tak bardzo umiłował świat i nie posłał Jezusa po to, żeby świat potępił, ale zbawił. Sam Jezus podkreślał to: Ja jestem z Wami aż do końca świata. W innym miejscu mówi: Nie bójcie się, ja zwyciężyłem świat. Ten, który go zwyciężył, jest wewnątrz dramatu, historii i losów świata. Jezus, oddając życie za swoich braci, za nowy lud przymierza, za swój kościół, jednocześnie swą boską i przyjacielską miłością, ogarnia wszystkich ludzi, wszystkie ludzkie społeczności, wszystkie wymiary ludzkiej twórczości, nauki, kultury, techniki, a zatem całość cywilizacji. Można uciec się do powiedzenia: świat i cała ludzka cywilizacja. Jakby czerpie z boskiej miłosiernej miłości i w rzeczy samej istnieje dzięki niej. Zasadnicze w tym względzie znaczenie posiada duchowość i kult Jezusowego serca. W swej istocie kult boski osobowej miłości, miłości, którą żyje cała trójca święta. Świat człowiek potrzebuje podstaw dla nowej duchowości. I dla takiej antropologii, która otworzy człowieka na pełnię wolności, na nieskończone wartości transcendentne, a nie takiej, która zamyka go w swym egoistycznym autodeterminizmie. W tym sensie trzeba nam poprzez teologiczną twórczość, osobiste życie i całość działań pastoralnych wzbudzać potrzebę nowej antropologii. Budować kulturę personalistyczną, osobową, taką, która wypływa z miłości, żyje nią i prowadzi do niej, taką, która buduje człowieka. Kult Najświętszego Serca Jezusa prowadzi tutaj do odnowy człowieka. Jest tym nieustannym zapraszaniem, aby człowiek siebie odnalazł w miłości Boga. Domaga się zatem, tej odnowy, a jednocześnie poprzez odnowione i uświęcone serce człowieka prowadzi do odnowy społeczeństwa. Kult Serca Jezusowego, pisał ojciec Jan Leon Deon, nasz sercański założycie naszego zgromadzenia. Kult Serca Jezusowego nie jest zwykłym nabożeństwem, ale prawdziwym odnowieniem ludzkich serc i społeczeństw. Można, a nawet należy dopatrywać się tej nadziei cywilizacyjnej w nauce właśnie o Królestwie Bożym. Nowy lud Boży to nade wszystko wizja eschatologiczna, która będzie miała swoje spełnienie w sensie eschatologicznym, tym niemniej zaczątki tego królestwa dokonują się w Kościele i mają już, aczkolwiek niedoskonałe, ale niedoskonale, ale miejsce w ludzkiej społeczności. Naszej doczesności w każdym kairos danej epoki świata. Kościół żyjący miłością Jezusa, kościół modlący się, słuchający swego pana, oblubieńca, jest zatem stałym budulcem tej prawdziwej wspólnoty ludzkiej, tej nowej cywilizacji. W kościele kształtuje się ludzkie, osobowe serce na wzór jezusowego serca. Człowiek staje się w pełni osobą w sobie i dla drugich. W po posoborowym spojrzeniu na troskę o Boże Królestwo na ziemi, budowanie tego Królestwa, nie tylko głoszenie, zwykle używa się terminu cywilizacja miłości. Termin ten zapoczątkował Paweł VI, szczególnie jednak rozważał go i upowszechniał Jan Paweł II, Ojciec Święty Benedykt XVI. A zatem nauka o cywilizacji miłości w pewnym sensie streszcza i zawiera zasadnicze podstawy dla żywienia nadziei iż ludzka społeczność oraz ludzkość jako taka ma w sobie źródła oraz inspiracje dla prawdziwej i jakże realnej nadziei. Rzeczywistość zła zagubienia nihilizmu bez sensu. Wielowymiarowego egoizmu indywidualnego i społecznego nie jest jedyną, która kształtuje człowieka i całą cywilizację. Może ważniejszą i większą siłą twórczą jest nade wszystko miłość, która rozlewa, którą rozlewa w sercach naszych Duch Święty, jak pisze święty Paweł w liście do Rzymia, która wywodzi się z głębin boskiego bytu. Na wspomniany wyżej kryzys kulturowy i cywilizacyjny należy odpowiedzieć właśnie cywilizacją życia i miłości, opartą na wartościach, które znajdują najgłębsze i bytowe urzeczywistnienie w Jezusie Chrystusie. Cywilizacja miłości to świat bardziej ludzki, świat oparty na wartościach, w pierwszym rzędzie na miłości, ale także na sprawiedliwości, prawdzie, wolności i solidarności. Cywilizacja miłości oznacza cywilizację integralną, która dotyczy całego człowieczeństwa, całego człowieka. Cechuje się autentycznym rozwojem człowieka i wspólnoty ludzkiej. Tylko taką cywilizację może cechować prawdziwy humanizm. I jest to źródłem nadziei. Odkrywanie miłości, tej osobowej, boskiej miłości, także poprzez krzewienie i pogłębianie nabożeństwa do serca Jezusa. Poniekąd wchodzenie do tej ramy Jezusowego otwartego na krzyżu serca. Wchodzenie do tej rzeki, do tego strumienia życia. I życie nią jest jedyną nadzieją dla ludzkości. W encyklice Redemptor Hominis Ojciec Święty Jan Paweł II napisał: Znamy to zdanie wszyscy. Człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. A zatem tylko miłość, którą objawia serce Chrystusa, a która jest sednem cywilizacji miłości, jest zdolna przemienić serce człowieka i otworzyć je na drugich i dla drugich, a tym samym czyniąc ten świat bardziej ludzkim i bożym. Sprawdzę cały czas. Zagadnienie cywilizacji miłości jest skądinąd bardzo obszerne, Zostało i zostaje przez wielu autorów ujmowane w klasyczny czwórmian. A zatem, cywilizacja miłości to cywilizacja oparta na właściwej hierarchii wartości, na prymacie etyki przed techniką, na stawianiu człowieka przed rzeczą, wartości duchowych nad przed materialnymi, miłosierdzia przed sprawiedliwością, to głoszenie postawy, aby bardziej być niż mieć. Kiedy mówi się o prymacie osoby ludzkiej nad rzeczą, chce się uwydatnić wartość i wzniosłość, godność ludzkiej osoby. Człowiek jako ten, to szczególne dzieło Boga, dziecko Boga, jest jego umiłowanym stworzeniem, wymodelowanym na jego obraz, jest z uwagi na swą wielkość, godność, przeznaczenie, z racji na swą ludzką naturę duchowo-materialną. Człowiek, osoba jest zawsze przed rzeczami materialnymi i jest poniekąd przed całą stworzoną naturą. Osoba w myśl definicji Boecjusza to ta indywidualna substancja natury rozumnej, wolnej. Ona skupia w sobie świat ducha, myśli, woli i serca. Pominęł mu taki trochę filozoficzno-etyczny wywód. Jeśli świat chce przetrwać, to należy przywrócić wiarę w ludzką osobę należy jej przywrócić należne miejsce nie uprzedmiotawiać jej nie czynić z niej narzędzia zysku nie czynić z niej przedmiotu użycia i przyjemności to co materialne posiadane rzeczy majątek nie może stanowić i przesądzać o godności i wartości człowieka jest daleko za człowiekiem Podobnie jego utalentowania, zdolności, wszystko co człowiek tworzy jest tylko dziełem człowieka, nie jest ponad nim. W tym kontekście kult Jezusowego Serca, odkrywanie miłości jako zasadniczego wymiaru życia osoby ludzkiej, przyczynia się do kształtowania nowej ludzkości, nowej cywilizacji, która jest nadzieją dla człowieka. Ten kult jest poniekąd sercem nowego zaczynu ewangelicznego. Nie wyraża się bynajmniej w nabożeństwach, ale sięga głębi człowieczeństwa i do krystalizowania bytu osobowego prowadzi. Drugi wskazany wyżej wymiar cywilizacji miłości to pierwszeństwo etyki na przedtechniką. Wyrażenie to zachęca i wręcz zobowiązuje do liczenia się przede wszystkim z dobrem moralnym człowieka. Etyka, wiemy, dotyczy całego oceny działania człowieka w aspekcie moralnym, dobra i zła. Wyraża ona zatem człowieka jako osobę w działaniu, w decyzjach i ocenia to działanie. A więc buduje człowieka, buduje jego człowieczeństwo. Wyrażenie etyka przed techniką Zachęca i wręcz zobowiązuje do liczenia się przede wszystkim z dobrem moralnym, duchowym człowieka. W swej istocie cywilizacja miłości jest niczym innym jak opieraniem się na imperatywie czyń dobro, zła unikaj. Więc etyka broni prawdę o człowieku, prawdę o jego czynach, o jego sumieniu, o wartościach. I duchowość Jezusowego Serca znów ma tu bardzo wiele do powiedzenia, albowiem w sposób jednoznaczny pomaga w kształtowaniu całego świata ludzkich, etycznych działań, relacji do drugich, a zatem jest nieodzowna w tworzeniu nowej cywilizacji. Stąd płynie i nadzieja. Z powyższym wymiarem cywilizacji miłości wiąże się. Potrzeba kształtowania ludzkich serc, wnętrza człowieka. Dlatego ludzie cywilizacji miłości winni bardziej być niż mieć i posiadać. Jak to należy rozumieć? Cywilizacja miłości to taka rzeczywistość, która zmierza wprost do budowania człowieka, kształtowania jego ducha, serca, umysłu, woli. Wartości, wszelkie wartości duchowe a zwłaszcza realizacja daru z siebie miłości wobec innych ludzi konkretyzowanej na co dzień jest czymś wyższym niż cokolwiek innego czymś przerastającym rzeczy materialne istota bardziej być być dla drugich być wobec Boga być być wobec wartości Leży w należytym darze ze swej wolności i właściwie rozumianej i przeżywanej miłości. Zwłaszcza takiej miłości, w której człowiek przezwycięża niechęć, urazy, wrogość, egoizm. Chodzi tutaj o umiejętną i stałą afirmację, przyjęcie drugiej osoby i osób. Chodzi o bezinteresowny dar z siebie samego, o czym tyle mówił. Jan Paweł II jeszcze jako kardynał, profesor. Kul jezusowego serca jest w sposób szczególnie ważny dla kształtowania postawy bardziej być, być dla drugich, być darem z siebie, a to jest wyjątkowy fu fundament dla nowej nadziei w stosunku do kultury, życia społecznego, ekonomicznego całej cywilizacji. A zatem, jak bardzo chul jezusowego serca i ta duchowość stanowią podłoże nadziei dla ludzkości. Ale człowiek musi zrozumieć, że bez miłości, bez osobowego Boga nic nie zbuduje. I wcześniej czy później zrozumie to każdy, i wcześniej czy później z pewnością zrozumie to ludzkość i jej instytucje. I to jest źródłem dla nas wszystkich wielkiej, wielkiej nadziei. Pominę już tutaj refleksję nad kolejnymi elementami, wymiarami cywilizacji miłości, także o tym, że miłosierdzie jest zawsze ważniejsze i wyprzedza sprawiedliwość, że sprawiedliwość, jakiekolwiek prawne tylko relacje międzyludzkie. Mogą zadusić człowieka i człowieczeństwo, jeśli tam nie wpuścimy miłosierdzia, jeśli tam nie wpuści szacunku i szukania tego, co dobre, co łączy, co buduje. Kończę bo już. W cywilizacji miłości w swej najgłębszej istocie chodzi o pełny dar z siebie samego. To jest ta cywilizacja służby, cywilizacja, w której człowiek. Dla człowieka nie jest wilkiem, jak kiedyś chciał czy uczył Hobbes. Jest to zatem cywilizacja daru z siebie, wzajemnego poszanowania, trudu, oddania, uczciwości, sprawiedliwości oraz miłosierdzia, swoistej walki, o której ksiądz Cezary mówił, tej ewangelicznej walki. Dar, który z siebie daje Jezus za życie świata. Dar objawiony w Jego przebitym sercu, otwartym dla wszystkich, z którego wypłynie życie dla wszystkich, jest doskonałym wzorem, modelem, źródłem, inspiracją i celem. W Paralemonial ojciec św. Jan Paweł II w 1996 roku nauczał rzeczywistość jest zawsze ta sama, niebezpieczeństwo jest zawsze to samo, człowiek odłączony od miłości. Człowiek wykorzeniony z najgłębszego gruntu swej duchowej egzystencji. Człowiek znowu skazany na serce kamienne. Pozbawiony owego serca z ciała, które zdolne jest prawidłowo reagować na dobro i na zło. Serce wrażliwe na prawdę człowieka i na prawdę Boga. Serce podatne na tchnienie ducha świętego. Serce, które stało się mocne mocą Boga. Istotne sprawy człowieka, wczoraj, dziś i jutro, znajdują się w tym właśnie obszarze. Ten, który mówi: Dam wam serce, zamierza objąć tym słowem wszystko, przez co człowiek bardziej jest. Dalej kontynuuje, że to nabożeństwo jest nadzieją dla świata, dla jego odnowy. Jest programem także dla Kościoła. Dlatego człowiek i ludzka społeczność, zwrócona ku tajemnicy miłości objawionej w sercu Jezusa, jest nadzieją dla ludzkiej społeczności, wszystkich obszarów kultury i cywilizacji. I my, jako czciciele tego boskiego serca, także winniśmy być awangardą tej nadziei dla Kościoła i świata. Dziękuję bardzo.